To był koszmar zwierząt, tak? To był taki obóz koncentracyjny dla zwierząt. To z zewnątrz wygląda ładnie.
Pomiędzy tymi martwymi psiakami chodziły też żywe.
Dowody na znęcanie się są w każdym boksie.
Koszmar psów w Radysach trwał 18 lat. Dlaczego służby nie interweniowały wcześniej?
Dlatego, że w naszej ocenie tutaj na miejscu mieliśmy taki zamknięty układ. Lekarz powiatowy w mojej ocenie chronił to miejsce. Inspekcja weterynaryjna nie skupiała się na wszystkich informacjach, które tutaj były zawarte. Nie ujawniała tego, nie za bardzo się tym interesowała. Tą mordownią, bo tak możemy o tym miejscu powiedzieć, żył cały świat prozwierzęcy wiele lat. Kilkanaście lat. 3,5 tysiąca kilogramów martwych zwierząt wyjechało tylko w pierwszych miesiącach 2020 roku.
Podczas interwencji były znalezione zwłoki w boksach. Pomiędzy tymi martwymi psiakami chodziły też żywe. W boksie było po kilka psów faktycznie. I faktycznie były sytuacje, że psiaki rodziły w tym całym zanieczyszczeniu i między zwłokami, między tym całym zaniedbaniem.
Właściciel schroniska jest obecnie w areszcie. Co mu grozi?
Właściciel schroniska jest w areszcie, w areszcie jest jego syn. Grozi mu kara pozbawienia wolności do lat 5. To są zarzuty znęcania się za szczególnym okrucieństwem. Takie zarzuty postawiono. Groźby karalne wobec przedstawiciela organizacji prozwierzęcej. Do tego chodzi nielegalne posiadanie broni. To był koszmar zwierząt. Tak? To był taki obóz koncentracyjny dla zwierząt. To z zewnątrz wygląda ładnie. Wchodzimy, jest piękny polbruk, jest zielona trawa, przystrzyżona wszystko, drzewka, nie słychać psów. Ktoś, kto tutaj wchodzi na pierwszy rzut oka, mówi wow. A tu diabeł tkwi w szczegółach. Najbardziej jest nam potrzebna pomoc w adopcjach zwierząt. Jest wiele schronisk w Polsce, które te psy przejęły pod opiekę. Wiele organizacji, one są wszystkie wymienione. Będziemy tam publikować zdjęcia tych zwierząt. Dzisiaj w schronisku pozostało 500 zwierząt, 400 jest pod opieką różnych organizacji, stowarzyszeń. One też czekają na domy i to będzie dla nas największa pomoc. Ale też zbieramy cały czas środki na leczenie tych zwierząt. Jest uruchomiona zbiórka na ten cel. Jest link właśnie na psydoadopcji.pl albo na ratujemyzwierzaki.pl na głównej stronie Fundacji Się Pomaga. Można tutaj przyjechać, przywieźć karmę dla psów, przywieźć środki na odrobaczenie.
Potrzebujemy środków na pchły i kleszcze, zabezpieczeń takich psiaków.
Do adopcji mamy psy zdrowe. One nas nie zarażą, są bardzo spokojne, potrzebują kilku dni i szukają tego ciepłego domu.
Dążymy do tego, żeby jak najszybciej każdy psiak znalazł jakiś dom albo został przetransportowany w lepsze miejsce. Na razie imion dla psiaków wszystkich nie mamy, natomiast te imiona są już nadawane, gdy psiaki wyjeżdżają stąd.
No bo jak chodzimy po tym schronisku, to widać, że psiaki są złatnione tego kontaktu. One wręcz domagają się tego, żeby się zatrzymać i pobawić się z nimi.
Tak, praktycznie co drugi psiak szuka tego kontaktu. Jak <laughs> widać, te psiaki mogłyby stać tutaj przy kratach i być głaskane cały dzień. <laughs> No po prostu szukają domów, gdzie będzie ktoś, kto będzie je głaskał.
Taki pieszczoch.
<laughs>